Ziomki! Tak wygląda nasz pokój. Tak wygląda Ameryka. Czekajcie, pokażę wam Amerykę. <coughs> Tak wygląda pierdolona Ameryka, widzicie? Tu samochody, samochody i to e, drzewa, słońce, domki, drzewa, samochody i tak wygląda nasz jebany pokój. Tak wyglądał nasz jebany pokój. Się nie przeprowadziliśmy. Ale Polacy nigdy nie giną, bo jest, są najlepszym narodem na świecie. E, widzicie, wyprowadzamy się do, do jakiejś willi, chuj wie gdzie. Będzie dobrze. Tu jest telewizor, widzicie. A tu jest mikrofalówka, tu jest e, lodówka. W lodówce co? Piwa nie ma. O chuj, radio mi spadło. W lodówce piwa nie ma, bo wszystko wypiłem przed chwilą. <laughs> Ha, ha, ha. Ale będzie dobrze. Więc tak, tu wy tak wyglądają bagaże naszego tureckiego kolegi, nie? Turcy to trochę burdasy, ale ten jest w miarę w porządku. Ale Polacy czasami są w porządku, ale ten to brudas. No, tutaj są moje bagaże. Jak widzicie, wszystko w porządku, jak należy. Tak wygląda nasz kibel. Chcecie zobaczyć amerykański kibel? Tak wygląda amerykański sracz. Widzicie? Jedna klapa. Żadnego kawera. Tylko klapa. Chujnia na maksa. A tak wygląda przepychacz, amerykański przepychacz do kibla. Widzicie? Amerykański przepychacz do kibla jest inny niż polski przepychacz do kibla. No. Eee, co my tu mamy jeszcze? Wannę, prysznic, lustro i co my tu jeszcze mamy? Kurwa, w sumie to wszystko, nie? O, a to, to, to wynoraliśmy ze śmieci, nie? Ktoś miał wkrętkę, że sobie zrobimy grzanki albo, nie wiem, kanapki na ciepło, czy chuj wie jak to się nazywa i to stoi, stoi, śmierdzi. Po murzynie jakimś, to, po, po, to wzięliśmy, murzyn wyrzucił, a my to wzięliśmy. No, a tutaj, <laughs> a tu, patrzcie tu, widzicie to? To jest e, łańcuch do roweru naszego tureckiego kolegi, który wpadł pod samochód. I nic mu się nie stało, kurwa, dziwne. Dobra, tu są kable, tu jest krzesło, jedno krzesło mamy, kurwa, w całym pokoju. Jedno faka krzesło, a tu jest moje piwo, o, dobrze w chuj. O, zamknięte jeszcze, no to ciekawe, już jest otwarte, już je piję. O.
Dobre piwo. Tam pierdoły, że polskie najlepsze. Tutaj też robią dobre piwo. A za to kiełbasa polska jest najlepsza, mówię wam. Co wam tu jeszcze pokazać? Jak palę fajkę, kurwa. W sumie tutaj nic więcej nie ma. O, to jest nasze okno na świat. Ok... Okno na świat. Ta. Amerykański dream. W sumie chujnia na maksa, ale to wam później opowiem. Ale piosenka jest zajebista. Ta. Freaky people. Uh, here is a lot of freaky people, but this is good for us because we are freak too. We are really freak. We are weird. Weird. We are blah. A. Dobra, sorry, pijany jestem.